Dzień dobry, nazywam się Konrad Kochaniak. W dzisiejszym filmie instruktażowym chciałem zaprezentować funkcję menedżera dokumentów, która została dodana do Comarch DMS w wersji 2019.2. Funkcja ta jest odpowiednio zdefiniowana poprzez uprawnienia, a więc aby ją udostępnić użytkownikom, konieczne jest dodanie na konkretnym pracowniku na zakładce Uprawnienia, w zakładce Funkcjonalności opcję Obieg dokumentów i Menadżer dokumentów. W tym momencie pojawi się zakładka Menadżer dokumentów. Zasada działania katalogów w menadżerze dokumentów jest taka sama jak w systemie Windows, a więc możemy utworzyć oddzielne katalogi, wrzucić do tych katalogów konkretne informacje i konkretne pliki, a mianowicie możemy podzielić je na takiej samej zasadzie jak ja to zrobiłem, czyli umowy, faktury, dokumenty i ewentualnie notatki na przykład. Jeżeli mamy zdefiniowane takie katalogi, możemy do nich przypisać konkretne uprawnienia, a mianowicie konkretne dokumenty lub konkretne katalogi możemy przypisać do konkretnych użytkowników. I w tym momencie, jeżeli udostępnimy dany katalog konkretnemu użytkownikowi, może on te dokumenty albo przeglądać, albo edytować. Możemy także zdefiniować uprawnienia do podkatalogów, czyli jeżeli ja mam na przykład w umowach stałe i tymczasowe, możemy, nadając uprawnienia na katalogu głównym, także uprawnienia do podkatalogów. Aby nadać uprawnienia, wybieramy prawym uprawnienia i w tym momencie możemy zdefiniować uprawnienia na tym katalogu. Musimy wskazać pracownika, czyli najpierw musimy wybrać spółkę, następnie wybieramy pracownika, zaznaczamy mu uprawnienia, że na przykład jest administratorem danego katalogu. W tym momencie ma pełne uprawnienia do edycji, archiwizacji, przeglądania lub usuwania takiego katalogu. Jeżeli chcielibyśmy nadać tylko uprawnienia do przeglądania, no to zaznaczamy opcję przeglądanie i w tym momencie pojawia się opcja, o której wcześniej wspomnieliśmy, czyli zastosuj na katalogach podrzędnych.
oraz uprawnienia zastosuj na dokumentach przypisanych do katalogu. W tym momencie, jeżeli wybierzemy opcję zastosuj na katalogach podrzędnych, czyli uprawnienia na katalogach podrzędnych zostaną przekopiowane, zastosuj na dokumentach przypisanych do katalogu, czyli wszystkie dokumenty znajdujące się w tym konkretnym katalogu zostaną im nadane także uprawnienia te, które teraz zdefiniujemy. I opcję zastosuj na dokumentach przypisanych do katalogu i podkatalogów, czyli masowo zmienimy uprawnienia na wszystkich katalogach w tym konkretnym katalogu oraz wszystkie znajdujące się wewnątrz oraz we wszystkich dokumentach. Ja wybiorę tą opcję trzecią. Tak, tu jest potwierdzenie, że czy chcemy zmienić na wszystkich podkatalogach, bo korzystając z tej opcji nadpiszemy wszystkie uprawnienia, które wcześniej były zdefiniowane na podkatalogach. OK. Zatwierdzamy wszystkim OK. Na tak zdefiniowanych uprawnieniach, jeżeli chcemy udostępnić dany dokument, musimy go dodać. Aby to zrobić, wybieramy plusem nowy dokument, no i wskazujemy plik PDF z dysku. Ja wskażę tą fakturę. Możemy tu nadać konkretną nazwę dla tego pliku. Umowa styczeń Comarch. I w tym momencie jest możliwe otwarcie takiego pliku w konkretnym edytorze lub na przykład pobranie danego pliku na dysk. Dodatkowo w menedżerze dokumentów jest coś takiego jak wersjonowanie, czyli możemy dodać kolejną wersję tego samego pliku i system umożliwia zapamiętanie wersji wcześniejszych, czyli mamy podgląd, lista wersji i mamy informację, kto kiedy edytował dany plik. Ja pokażę na przykładzie faktur. To będzie faktura piąta, lista wersji. Ja już tutaj dodałem wcześniej, edytowałem dany plik i dodałem go jeszcze raz i w tym momencie mam tą informację w systemie. Możliwe jest też także w menedżerze dokumentów coś takiego jak wyszukiwanie. Wyszukiwanie po nazwach, także po plikach archiwalnych, czyli te, które zostały zarchiwizowane, czyli powiedzmy zarchiwizuję ten jeden dokument, czyli to był FS1 09 2019. Teraz mi go nie znajduje, ale jak wybiorę pokaż mi archiwalne, to w tym momencie dane pliki mi znajduje. Filtrowanie wyłączamy w ten sam sposób, jak to działa w obiegu dokumentów. Możemy zmienić wygląd, taki bardziej przystępny, taki bardziej Windowsowy. Umożliwia to tak naprawdę uporządkowanie wszystkich dokumentów w firmie w formie elektronicznej i udostępnianie to między pracownikami. W zasadzie to jest wszystko, jeśli chodzi o zarządzanie. No, jest to dość proste, ale daje naprawdę bardzo duże możliwości, jeśli chodzi o zarządzanie dokumentami w firmie. To by było na tyle w temacie Comarch DMS i menadżera dokumentów. W razie dodatkowych pytań zapraszam do kontaktu. Dziękuję.